Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft. Dziś pokażę wam mój wymyślony kalkulator binarny, nie od Blackfountaina. Bardzo fajny. Zaczynajmy. Wchodzimy. Zamykamy się. Dobra. Mamy tutaj plus 1, 2, tutaj pochodnie z wynikami, dobra. 2 plus 1. 3. Mamy 3. 2 plus 2. 4. No i 1 plus 1. No i 1 plus 1. Bo tylko na 3-bitowy, bo chyba na 3 sposoby można dodać. Mam rację. Dobra. Teraz mechanizm. Napracowałam się przy tym tak oryginalnie 2 godziny, to musiałam 3 negacje zastosować. Tutaj są bramki AND, jak widzicie, jedną musiałam z nich tu tak podzielić, żeby jeden kabel z niej szedł do innej bramki AND. No. No. No i całe wszystko. Naprawdę, napracowałem się przy tym 2 godziny, jestem z siebie bardzo dumny. Na pewno ten kalkulator binarny wam się spodoba. Każdy by z was chciał taki mieć. Może w przyszłości zrobię tutorial, jak się tego nauczę. No ale on chyba będzie miał 4 party, więc no będę musiał kończyć. No, tutaj są te negacje, które prowadzą do zgaszonych pochodni, tylko je zakryłem zielonymi tutaj tymi wełną, więc to wszystko na dzisiaj. Do widzenia, pa!